Wiosna, tak? To ma być k***a wiosna. To ma być wiosna. Gdzie jest wiosna? Pytam się, widzowie. Gdzie jest wiosna? Zimno jest. Zimno jest, tam z daleka, nie wiem czy na kamerze to widać, ale śnieg spadł wczoraj w nocy. I dzisiaj rano jeszcze było, ale stopniał. Ja się pytam, gdzie jest wiosna? Wiosna. Wszystko powinno jakby kiełkować. Gdzie o tam ptaki? Wszystko powinno jakby kiełkować, tak? Wszystko powinno się jakby pięknie tworzyć. Przyroda powinna się odradzać na nowo. Wracać do życia, widzowie. Czemu tego nie ma? Pytam się. Wiosna! Gdzie ty jesteś? Gdzie jest wiosna, kurczę? Przestajemy się wygłupiać. Pora się przywitać. Jo! Z tej strony Fajterciak. Witam was, jakby miał być wiosenny vlog. I no cóż, macie swoją wiosnę, ale nie o tym dzisiaj ogólnie. E, dzisiaj jest to taki vlog pogadankowy typu, nie? Sobie coś porozmawiamy, mamy piękne otoczenie, e, ale co? Vlog pogadankowy dzisiaj jest. Totalnie nie mam pojęcia, jak wyjdzie ten materiał, ponieważ próbuję go nagrać czwarty raz. W sensie, nie konkretnie ten materiał, konkretnie ten materiał próbuję nagrać pierwszy raz, ale próbowałem już coś nagrać wcześniej i mi nie wychodziło, jakby weny nie miałem. Czym to jest spo spowodowane? Już wam tłumaczę, widzowie, jak jest mega koszmarna pogoda. Ja zazwyczaj nagrywam w weekend. Jest mega koszmarna pogoda, to mi się kurde nie chce. Ja tracę wtedy wenę. Tracę wtedy chęci do życia, do nagrywania, do czegokolwiek. I tak właśnie jest i tym razem, widzowie. A czy było? Teraz aktualnie jest trochę lepiej. Wyszło słońce i śnieg stopniał, ale no, jak wyszedłem na dwór, to widzę, że jednak jest chłodno. I czy wy sobie jaja robicie? Może mi się wydaje, może ja mam zwidę, ale chyba zaczyna znowu padać śnieg. A jest wiosna. W każdym razie, o czym chciałem z wami tutaj dzisiaj pogadać? Mianowicie tak, po pierwsze i najważniejsze, rozpisałem sobie do końca, e, do końca sierpnia, do końca wakacji, wszystkie odcinki. Od dnia dzisiejszego do końca wakacji mam rozpisane wszystkie odcinki. Znaczy prawie wszystkie ogólnie. Powiem wam w taki sposób, żebyście zrozumieli. Rozpisałem sobie co kiedy chcę zrobić, bo mam jakby plany na fajne pomysły, ale zostało mi jakby troszeczkę odcinków, troszeczkę takich wolnych miejsc, gdzie nie wiem co nagrać. I tutaj pytanie do was, drodzy widzowie, ponieważ ten content jest stworzony właśnie do was. Tak? I skoro tworzę ten content dla was, no to powiedzcie mi, co byście chcieli zobaczyć na tym kanale? Czego jesteście ciekawi? Nie wiem. To jest taki wstępny pomysł i nie wiem, nie sugerujcie się tym, tylko napiszcie coś własnego, proszę was. Czy to mogą być jakieś challenge na kanale, ale takie kurde mocne challenge, jakieś takie fajne challenge, które będzie się mega niesamowicie oglądać, zrobione oczywiście w moim stylu.
Nie wiem, mo, mo, może chcecie jakieś e, karaoke z Fajterciakiem, bo, bo pośpiewamy sobie czy coś, nie wiem, ja nagram parę nut i skleję to i będziecie śpiewać sobie, oglądając filmik razem ze mną. Ale to jest tylko wstępny jakby pomysł. Nie jestem pewny, czy na sto procent chcę go zrobić, tak? Chciałem wam powiedzieć. Dziękuję. Czy może, nie wiem, macie własny pomysł, co by było fajnego do oglądania? Nie, no, no, śnieg pada. To nie jest k***wa żart, śnieg pada. Muszę się ograniczyć z przekleństwami. Kapi, wypikaj to, proszę cię. Kolejna taka rzecz, zanim nam ta wiosna zepsuje tutaj... <laughs> Gdzie ty jesteś, wiosna? Zepsuje tutaj nam e, piękne nagranie. E, chciałem się zapytać, jak do mnie trafiłeś, ziomeczku, bądź ziomalko? E, co spowodowało, że znalazłeś mój kanał? E, bo co zostało, to się domyślam, ale jak w ogóle trafiłeś na mój kanał? Być może sam go znalazłeś, być może YouTube ci go wy-, wy-, wyproponował, a być może z grupki na Facebooku, gdzie wszystko udostępniam. Mm, nie wiem, ale jestem ciekawy, bo mam pomysł jakby jeden taki, jak mogę się trochę wybić bardziej i e, nabrać trochę więcej fanów, bo nie oszukujmy się, liczba fanów, które aktualnie mam, fanów, widzów, nie fanów, e, jest zadowalająca, ale mogła być troszeczkę większa. Sorry, ale zrobiłeś taki trochę pazerny, to najgorzej. Gardzę sobą teraz. Ale nieważne, nie o tym mowa. Po prostu powiedzcie mi, napiszcie mi w komentarzach, co sprawiło, że znaleźliście ten kanał. Dziękuję. Mogę trochę syplenić, bo ja mam zęba wyrwanego. I tak dziwnie mi trochę w buzi. Ale nieważne. W każdym bądź razie, jeżeli dotrwałeś do tego momentu, sub i like mile widziany. Oczywiście, że tak. To jest piękna sprawa, jeżeli ktoś zostawia suba i lajka, to jest po prostu moc i energia i daje mi takie e, pole do popisu i taką wenę we mnie. Kurwa, jakiś zwierz tam idzie. Co to kurwa jest za zwierz? A może to jest pies i zaraz tu ktoś przyjdzie i będzie przypał. Dobra, nieważne. <laughs> Walić tam tego psa. E, co dalej chciałem powiedzieć? Nie wiem, czy to powiem, czy to nie powiem. Ale... Kurwa. Przed chwilą wiatr mi strącił kamerę i po prostu obiektyw z kamerą się przewrócił, bo nie jest jakiś mega stabilny. Dlatego będę powoli kończył ten materiał. Cóż chciałem wam powiedzieć? Dziękuję, że... Szukam tej wiosny. Nie, wkurzyłem się, wiecie co? Wkurzyłem się, idę szukać wiosny, idę szukać wiosny. Kurde, biorę statyw w rękę normalnie tego. Idziemy szukać wiosny. Wiosna! Wiosna, gdzie jesteś? Wiosna, ja ciebie dorwę. Znajdę wiosnę i będzie wszystko cacy. Ja ciebie, wiosna, znajdę. Ja ciebie, wiosna, nie no wiosna, jak ty tak możesz w ogóle, kurde. Nie fajnie, nie fajnie, bardzo, bardzo niefajna pogoda się robi, naprawdę, taka niewłaściwa bym powiedział. Kurde, może wiosna jest tak naprawdę pod jakimś e, tym. O ty kurde, znalazłem wiosnę. Jo.